Dobra, dobra, dobra. Mam wrażenie, że w ramach otoczki dołączenia do fandomu naras- narosło naprawdę mnóstwo mitów. Niektórzy to opisają jako wielkie wydarzenie, gdzie ludzie czekają na ciebie z kwiatami. Amber przyjeżdża na białym koniu i przybija ci pieczątkę: od dziś jesteś futrzakiem. Ale niestety rzeczywistość jest troszeczkę ociupinkę, rozmiar dziecięcy, inna. Tak, dzisiaj opowiem wam swoją historię o tym, jak dołączyłem do fandomu. Ale w tej historii nie skupię się na tym, co się działo przed tym, kiedy stwierdziłem, że chcę zostać futrzakiem, bowiem to historia na zupełnie inny odcinek. A w sumie to też historia, w której trochę nieświadomie zacząłem się sam siebie sfutrzać. Wiem, że wielu z was bardzo często wyobraża sobie moment dołączenia do fandomu Furry jako bardzo ważny dzień. I pewnie tak będzie, ale nie chciałbym, żebyście też tak myśleli, bowiem z perspektywy czasu może się okazać to dla was niezbyt miłym doświadczeniem, a na pewno będzie to dla was cringe'owym. Czego ja jestem przykładem i co za chwilę wam pokażę, bo te moje pierwsze wpisy w momencie, kiedy stwierdziłem, że chcę zostać futrzakiem, o Boże. Zacznijmy od tego, że już na samym początku mojego zderzenia z furry artami, tak, tymi osiemnaście plus też, o boj, o boj, o boj, o boj, tak, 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 tak. O, teraz, teraz będzie się działo, będzie się działo, będzie się... No co? Ja chciałem tylko Króla Lwa! Wyszło na jaw, jak bardzo jestem nieogarnięty. Oto ja, Adrian, lat dwadzieścia cztery, oglądam przez pół roku arty i nie wpadłem na pomysł, że pod każdym z nich w jakiś sposób cały czas jest tak furry. Przez pół roku przy pomocy wtedy jeszcze portalu DeviantArt oglądałem coś, czego, o czym kompletnie nie wiedziałem i czego nie byłem kompletnie świadom. Pixel jak zawsze miauczy w trakcie nagrania. Oczywiście zamiast siedzieć cicho i spać, to teraz stwierdził, że dobrym momentem będzie miauczenie. Tak, Pixel? Dopiero po jakimś czasie wpadłem na pomysł, żeby wpisać frazę furry w przeglądarce Google, które bardzo szybko wytłumaczyło mi, z czym mam do czynienia i co oglądam. I okazało się nawet, że jest pewne forum, które zbiera osoby o podobnych zainteresowaniach. Przyznam się jednak, że wtedy, kiedy na to trafiłem, no cóż, byłem takim, jakby wam to powiedzieć, no, no, no life'em. Nawet, nawet mam koszulkę, zobaczcie. No, no life team! No i przyznam się, że autentycznie nie chciałem się z tymi osobami spotykać, widzieć, ani pisać. Dopiero po takim pół roku wchodzenia trochę na to forum i jednak gdzieś tam, wiecie, kusiło mnie lekko, żebyś, no może napisać, może spróbować zagadać, no wiecie. Gdzieś tam mnie kusiło. Dopiero po pół roku stwierdziłem, że okej, dobra, zrobię sobie konto. W końcu jesteśmy w internecie, więc jak coś odwalę i się na niczym nie znam, to ej, jesteśmy w internecie, nikt nie będzie nawet wiedział, kto to był. Zarejestrowałem się, opisałem siebie. Powiem wam, że ten wpis, który znalazłem, to z perspektywy czasu, jak na to patrzę, to jest totalne złoto. Właśnie odjeżdża mi kamera, bo kot.
Umrzesz. Dlatego sobie go przeczytamy. Przeczytajmy sobie to, bo to jest w ogóle złoto z perspektywy czasu, to ubóstwiam to po prostu. To jest wpis z, z tematu spis powszechny futrzaków, gdzie trzeba było się w jakiś sposób przedstawić, w takiej jakiejś kolejności podać informacje. No i mamy tu tak, Adrian Kicek, płeć sobie wpisałem, że samiec, czyli się nie oszukiwałem. Lat dwadzieścia cztery wtedy, przypominam, że za chwilę będę miał trzydzieści. O, patrzcie, <laughs> oszukiwałem się jeszcze wtedy, orientacja jest jako bi. Miejscowość. Mówią, że dziura zabita dechami, a ja wolę mówić miejsce, gdzie zwykłe rzeczy nie dzieją się zbyt często, czyli Tomaszów Mazowiecki. Gatunek królik, wzrost się zgadza, waga sześćdziesiąt dwa, matko, co się ze mną stało, teraz ważę siedemdziesiąt. Zawód. Informatyk, marketingowiec, sprzedawca, wiem, wygląda to dziwnie, ale taka firma iks de. Hehehe. Za dnia spokojny, niepoprawny optymista. No, jak popatrzę teraz na siebie, to chyba to, to nie, nie. W środku kompletna odwrotność, lekko walnięty. <laughs> Lekko walnięty. Czasami nawet szalony. <laughs> Im dalej, tym, im dalej, tym lepiej, powiem wam, że naprawdę. Ale kto wie, może i to kiedyś się zmieni tak tajemniczo na koniec, Kicek. Gry. Moja druga życiowa słabość. O, już nie, jeżeli chodzi o ulubione. Cała seria G T A, G T A. Tu chyba mi przecinka zjadło. Nie wiedziałem, że Ratchet and Clank był w G T A i w Need for Speedzie naraz. A także latał w War Thunder i w C S G O. C S G O tu wymieniłem, matko! Fan wszystkiego co elektroniczne. Ciekawe, co ja miałem tu na myśli. W sensie taserów czy pastuchów elektrycznych? Lubiący również obserwować samoloty, a o pięknym, rozgwieżdżonym niebie nie wspominając. A. W ogóle taka śmieszna ciekawostka, przede, pode mną za chwilę w sumie wpisał się Andrus, który y, rysował pierwszego refa do Kicka i który tknął, tchnął w y, Kicka życie po raz pierwszy, a później się wpisał Yoshi. Nawet nie wiedziałem, że ten, to jest ten Yoshi, którego później poznałem i, i w sumie ciekawe, że po tylu latach y, jesteśmy na ty. No i okej, było forum i od tego momentu tak naprawdę wszystko się y, zaczęło. Zaczęła się grupa telegramowa na Polfursie, potem zaczęły, zaczęły się różne dziwne podgrupki, o których już wiecie, bo wam mówiłem, że dostawałem na nich różne dziwne pytania, między innymi ile masz centymetrów? No i w pewnym momencie napisał do mnie pierwszy futrzak na P W z Krakowa, z którym postanowiłem się spotkać. Matko Boska, jaka to była wyprawa! No bo weźmy to trochę z dystansu. Jadę do gościa, którego nigdy w życiu nie widziałem na oczy, który pisze ze mną tylko na Telegramie i który uważa się za smoka. To brzmi abstrakcyjnie. Dlatego jadąc pociągiem do Krakowa już miałem w planach, yy, jaki, jaki czeka mnie powrót tego samego dnia, o której godzinie i z którego peronu tego samego dnia wraca pociąg powrotny. Wiecie, byłem trochę przezorny, zawsze zabezpieczony, jak to mówią. Koniec końców spotkanie okazało się bardzo miłe i do Krakowa wracałem potem wielokrotnie. No i tak powstała pierwsza taka futrzasta przyjaźń, można by powiedzieć. No okej, ale Steel to jedna osoba, potem przyszedł czas na pierwszego mita. I w ogóle w sumie z mitem jest taka mała dziwna historia, bo napisał do mnie pasterz. Pasterz, który wtedy też udzielał się właśnie na e, telegramowym Polfursie. E, I ja tam wrzuciłem, pamiętam, zdjęcie recepty, z której, no chyba nie muszę wam mówić, nie mogłem nic kompletnie odczytać, więc pasterz stwierdził, że okej, to ja ci w tym pomogę i żeśmy we dwóch na P W popisali trochę. Swoją drogą, to też ciekawostka, o której pewnie pasterz się za chwilę dowie. Chodzi o to, że mm, będąc na kanale Polfurs i widząc, w jaki sposób inne futrzaki piszą do pasterza i w jaki sposób się do niego odnoszą, od samego początku miałem wrażenie, że jest to ktoś ważny w fandomie. I jak do mnie napisał, to było takie trochę jakby napisał do was wasz idol. I takie wow, Matko Boska, złapałem Pana Boga za stopy, napisał do mnie pasterz. Aaa! Pozdrawiam cię, pasterz. O matko, Amber do mnie napisał. Cześć, Amberku, co tam? Ale jak to? No i w końcu dostałem zaproszenie na pierwszego mita. W sumie takiego pół mita, bo jakby to nie brzmiało, atrakcją na tym spotkaniu byłem ja. Chodzi o to, że ja nie dostałem w sumie tego zaproszenia od pasterza, a dostałem zaproszenie od znajomego z tego z Krakowa, o którym wam wspominałem, który był znajomym pasterza. Koniec końców, pasterz chciał pewnie zobaczyć i ekipa, z kim piszą z, w internecie i co to za jakiś porąbany królik jest po drugiej stronie. No i stwierdzili, że chcą mnie poznać na żywo. Matko! To był kolejny punkt, na którym okropnie się stresowałem, ale to okropnie. Ja może nie wyglądam na osobę, która ma problemy z, z rozmawianiem z ludźmi, ale ja się okropnie stresuję. Nawet teraz jestem trochę zestresowany. Zresztą powiedzieć o tym, że ja byłem zestresowany, to tak nic nie powiedzieć. Ja byłem spocony i spięty jak Amber, który widzi dziecko uwalone czekoladą na fursutłoku.
Pora umierać.
Koniec końców, i tu znowu miłe zaskoczenie, okazało się, że mit był naprawdę przesympatyczny. No i to też taka ciekawostka, że w sumie nikt z nas wtedy nie pomyślał, że przez pięć lat będziemy się trzymać taką paczką, jaką wtedy żeśmy się poznali. I tu w sumie mam dla was kolejną ciekawostkę, o której jak sobie przypomniałem i potem znalazłem to nagranie, to normalnie szczęka mi opadła, w sensie, no dobra, opowiem wam, o co chodzi. Ja jeszcze pisząc na grupie polfursowej bardzo często byłem tak zwanym, można by powiedzieć, budzikiem grupy. W sensie pisałem jako pierwszy i witałem się ze wszystkimi. Czemu? Bo pracowałem wtedy w radiu i bardzo często miałem też zmiany poranne, czyli byłem w sumie w studiu już po piątej. Dlatego też po piątej często właśnie pisałem na grupie dzień dobry, bla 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 i różne takie ciekawe rzeczy. W programie tym porannym był punkt, którego nienawidziłem, bo to był horoskopy, który, w którym trzeba było czytać horoskopy, po prostu dla mnie to była jakaś masakra, ale była też godzina, po, godzi- po godzinie dziewiątej, dobrze pamiętam, to była godzina z pozdrowieniami. Umówmy się, to jest radio lokalne, dużo osób raczej o dziewiątej tego radia nie słucha, jak słucha, to już raczej na zasadzie takiego, że coś tam sobie w tle gada, niekoniecznie słucham, co oni tam konkretnie gadają, więc tych pozdrowień nie było dużo. Żeby nie było takiego przypału, że w trakcie godziny z pozdrowieniami nie ma żadnych pozdrowień, to my sobie Sobie te pozdrowienia czasami dopisowali, dopisowaliśmy sami. Pewnego dnia poleciało coś takiego.
Koszt jedynego es em es a to tylko złotówka i dwadzieścia trzy grosze. I są jeszcze również pozdrowienia dla wszystkich futrzaków. Udanego dnia. No to ja przyłączam się do tych pozdrowień i mamy także małą e, taką prośbę muzyczną do tej wiadomości. E, Justin Timberlake i Can't Stop Feeling już teraz w Radiu Fama, dwadzieścia pięć minut po dziewiątej.
Powiem wam, że jak tego słucham z perspektywy czasu, to mam ochotę wtopić się w tą ścianę. Oprócz tego, że miałem te poranne pobudki i czytałem te horoskopy, to postawiłem sobie jeszcze za cel założenia grupki swojej własnej. Tak, miałem swoją grupę futrzastą własną na Telegramie, która bardzo szybko się rozpadła. Problem jest tego typu, że tam nie było żadnego regulaminu, regulaminem byłem troszeczkę ja, niestety było trochę niesnasek, no wiadomo jak to w fandomie futrzaków jest, no i koniec końców sama grupa sama zdechła mi, pozostał tylko niesmak po tym wszystkim i stąd może też dlatego trochę rękami, nogami zapieram się, żeby kolejnej grupy futrzastej pod moją egidą nie zakładać, bo to może się skończyć podobnie. I po tym wszystkim, po tych wszystkich mitach, po tych wszystkich spotkaniach, w ogóle jak teraz patrzę na to z perspektywy czasu, to wychodzi na to, że ja wywodzę się bardziej z fandomu krakowskiego, jeżeli chodzi o futrzaki, niż powiedzmy, nie wiem, centrum Polski, chociaż jestem z województwa łódzkiego. Przyszedł czas na pierwszy, na pierwszy konwent, ale o tym oczywiście wam już opowiadałem w poprzednich materiałach i o tym dzisiaj nie będę mówił. Jak chcecie sobie zobaczyć, to gdzieś tutaj będziecie mieć ten materiał. I tak dalej toczyła się moja historia w fandomie. Jak tak wam już wspomniałem, jak patrzę na przez to, na, przez pryzmat czasu na to, co się działo na początku, to mam wrażenie, że byłem mega atencyjny, że szukałem jakichś znajomych, że po prostu wszedłem do fandomu trochę z buta i z każdym chciałem zagadać, z każdym, każdego chciałem poznać, z każdym chciałem być przyjacielem i tak dalej, i tak dalej. I można było, można było popatrzeć, że ten człowiek jest jakiś walnięty. I <laughs> przynajmniej ja mam takie <laughs> odczucie, jak patrzę na to wszystko z perspektywy czasu. I mam wrażenie, że jak, przynajmniej tak mi się wydaje, że jak wy dołączycie do fandomu Furry, to może być bardzo podobnie. W sensie z perspektywy czasu będziecie patrzeć na to z takim lekkim zażenowaniem. Dlatego bardzo bym chciał, żebyście nigdy nie brali poważnie wejścia do fandomu Furry, pierwszego zderzenia się z futrzakami. To jest po prostu mega fajne miejsce z mega przyjaznymi ludźmi, bardzo zakręconymi czasami, bardzo szalonymi i, czas, i którzy bardzo często nie wszystko biorą totalnie na poważnie, także warto na to też brać poprawkę. No i też patrząc na to, o tym, co wam opowiadałem, można odnieść wrażenie, że ja troszeczkę miałem też szczęścia do ludzi, chociaż wiadomo, pojawiły się też później te takie mniej czarne strony, można by powiedzieć, tego, że jesteśmy w fandomie i że tu wszyscy się znają, bo jednak różne dziwne rzeczy też się dzieją za, za plecami, więc warto też o tym wiedzieć, ale to, to życie w sumie wszędzie tak jest, tak mi się przynajmniej wydaje, że w każdym środowisku, które jest zamknięte w jakiś sposób, w którym każdy się zna, takie rzeczy się dzieją i, i tak jest. Ja mówię, ja miałem to szczęście, może mówię jak skryba, ja miałem to szczęście, by tak rzec,
Ja miałem szczęście, by tak rzec.
<laughs> miałem szczęście, że spotkałem tych właściwych Znajomych, z którymi się świetnie dogaduję, z którymi do tej pory trzymam kontakty od pięciu lat i od pięciu lat się spotykam i tego osobiście też wam serdecznie życzę. Dla mnie przez te ostatnie pięć lat to był jakiś totalny roller coaster, który wywrócił moje własne, prywatne życie do góry nogami i jak już wam kiedyś wspominałem, nie zmieniłbym. Może jakbym wchodził teraz do fandomu, to byłbym troszeczkę bardziej ogarnięty, ale tego nie wiem. Tak wyglądał mój początek z fandomem Furry. A jak wyglądał wasz? Macie komentarze do waszej dyspozycji, Facebook i Twitter, jak zawsze. Do zobaczyska, cześć.